Dzień dobry Państwu. szesnastego grudzień roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Co dzisiaj? Co robi gałęziarz zmechanizowany w środku stycznia? No nie za wiele, tak? Proszę Państwa, w zeszłym tygodniu byłem u leśniczego zapytać, czy ma jakiś, no już po tych podpisano jakąś umowę z jakimś zakładem usług leśnych, co by można było troszeczkę popracować. Za pieniążki oczywiście, nie za darmo. Ale teraz tak, mniejsza o to. Zauważyłem dość ciekawą rzecz, mm, która się dzieje z moim drewnem, tak? Co zawodowcy pewnie dobrze o tym wiedzą. Ja też gdzieś tam wiedziałem, no ale wiadomo, człowiek ma na podwórku miejsca tyle, ile ma. W związku z tym, no i jeszcze kupę drewna, jeszcze tyle nigdy nie miałem. W związku z tym układałem gdzie mogłem, gdzie miałem miejsce. I teraz tak, tam za mną jest to strona południowa, no a więc nasłoneczniona, wiaterek ładnie wieje, wszystko ładnie, pięknie. No ale w czym jest problem? No po tej, po tej, po tej stronie problemu za dużego nie ma. Co mam na myśli? Mam na myśli problemy z drewnem takim jak brzoza. Jak sobie spojrzymy, mam nadzieję, że widać, grzybek malutki. Brzoza nie jest zbyt, zbyt trwałym drewnem, tak przechowywane na, na powietrzu i w wilgoci. Zaraz wychodzi grzyb. Tu jest malutki grzybek, tak? W lesie jak już tylko grzyb wejdzie, grzyb wejdzie, no to już tylko piła i do niczego się to nie nadaje, tak? Natomiast tutaj, no zobaczmy sobie, mam nadzieję, że widać lepiej. Tutaj strona północna, zasłonięte wszystko, tak? Głównie brzoza, tak? Głównie brzoza. Brzoza bardzo źle toleruje wilgoć. A zobaczmy sobie we wiacie brzozę, która ma już trzy lata. trzy lata sobie leżakowała. No i zobaczmy sobie tutaj. O, przykład ten klocek jest brzozowy. No ani, ani śladu, tak? No i zobaczmy też, ile już ubyło drewna. No to jest bez wątpienia klocek gdzieś z wewnątrz stosu, który był w, we wiacie. W związku z tym, no proszę Państwa, na powietrzu brzoza i takie miękkie drewno, ono nie lubi wilgoci, tak? Zwłaszcza brzoza. Więc jak tylko przyjdzie ciepło, natychmiast ląduje wszystko we wiacie. Będzie lato, będzie, będzie sucho, będzie ciepło. No i coś z tego będzie, tak? Brzoza, fantastyczne drzewo, pali się jak cud z jasnego nieba.
No i szanowni Państwo, trzymajmy się zdrowo, ciepło. Ja dzisiaj jadę na, na pizzę. Trzeba się dobrze najeść, zregenerować do następnych zadań, tak? Na razie mówię, styczeń, luty, cisza, spokój, odpoczywam. Marzec, kwiecień, zobaczymy. Zobaczymy, co leśniczy powie. Jak nie jeden, to drugi. W domu mi się nudzi, w związku z tym można iść coś podziałać, tak? Szanowni Państwo, łapka w górę bądź w dół. Dziękuję za komentarze, pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu.